Zgromadzeni na modlitwie z Panem swym, w wieczerniku jak kiedyś Piotr i Jan, celebrujmy tajemnicę wiary wraz. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie ogłoszeń. Zapraszamy dzisiaj na piętnastą piętnaście na nieszpory kolędowe. O siedemnastej kolejny z koncertów bożonarodzeniowych, tym razem w wykonaniu chórów Akatyst i Legato z Bazyliki oraz naszej scholki Pod Skrzydłami. Po ostatniej mszy świętej okazja do spowiedzi. Kolekta specjalna przeznaczona będzie na opłaty związane z renowacją krzyża i figury ukrzyżowanego Pana Jezusa. Szacowany koszt remontu samej figury wynosi cztery i pół tysiąca złotych. Diakonia Uwielbienia Tańcem Wspólnoty w Drodze zaprasza we wtorek na osiemnastą czterdzieści pięć na spotkanie. Spotkanie rozpocznie się adoracją w kościele, a następnie będzie kontynuowane w sali domu parafialnego. W środę po mszy o ósmej śniadanie dla seniorów. Wspólnota w Drodze zaprasza na spotkanie modlitewne w czwartek o dziewiętnastej w domu parafialnym. W sobotę na dziewiętnastą zapraszamy na ostatni już koncert bożonarodzeniowy, tym razem w wykonaniu zespołu Silesia Worship z rybnickiej parafii Świętej Jadwigi, w której posługuje nasz parafianin ksiądz Paweł Kaszuba. Serdecznie zapraszamy na spotkanie z grupą tych młodych, ambitnych artystów. Ksiądz Paweł mówi, że ten koncert może być wielkim przeżyciem, wielkim wydarzeniem. Mówi, że młodzi ludzie bardzo zaangażowani w muzykę, bardzo otwarci i ponoć no, przed nami coś pięknego. Dlatego bardzo serdecznie wszystkich już teraz zapraszam. Sobota o dziewiętnastej. Przyszła niedziela to niedziela Słowa Bożego. Zapraszamy na nieszpory o piętnastej piętnaście, okazję do spowiedzi po ostatniej mszy świętej. Kolekta przeznaczona będzie na cele parafialne. Dzisiaj już pragniemy zaprosić wszystkich chętnych na pieszą pielgrzymkę do Częstochowy. W tym od tego roku chcemy pielgrzymować cztery dni przez Ogrodzieniec, Bobolice, Złoty Potok i Olsztyn, każdego dnia pokonując około siedemnaście kilometrów. Punktem kulminacyjnym jak zawsze będzie nocne czuwanie w kaplicy Cudownego Obrazu na Jasnej Górze. Pielgrzymkę zakończymy czwartego dnia po popołudniowej drodze krzyżowej na Jasnogórskich Wałach, po której wrócimy do parafii autokarem. Nie będziemy wracać pieszo. Pielgrzymka odbędzie się w dniach od drugiego do szóstego sierpnia. Koszt pielgrzymki to czterysta złotych. Zapisy będą trwały od kwietnia do końca czerwca. Serdecznie zapraszamy do udziału w rekolekcjach Medjugorje, które odbędą się od piętnastego do dwudziestego drugiego lutego. Szczegóły i zapisy w Centrum Pielgrzymkowym przy Bazylice. Dziękujemy paniom i panom za posprzątanie oraz udekorowanie kościoła na dzisiejszą niedzielę.